Witam Was wszystkich serdecznie. Przyszła dzisiaj do mnie taka paczuszka z Tropical Garden. No i słuchajcie, zobaczymy, co tu w niej jest. No, ja wiem, co jest, a Wy zaraz się przekonacie. Zapraszam. No to sobie otworzymy. Pudełeczko takie nieduże, ale leciutkie jak pióreczko, słuchajcie. <clears throat> Leciutkie jak pióreczko. No i już chyba widzicie, co też mi tu przyszło. Ostatnio Wam opowiadałem na temat tego, że dzięki wsparciu mogłem sobie pozwolić właśnie na kilka roślinek, na które bardzo liczyłem, które mi się bardzo podobają, no i które ojej, w ziemi pracuje, to ma te ręce takie już zniszczone. Ale jak przywieźli mi tą paczkę, no to mówię, muszę się podzielić z Wami tą radością moją. Zobaczcie. Przepiękne. Już zaraz też trafią na półeczkę do mnie. Najbardziej mi się, powiem szczerze, Wam też te chciałem mieć. Nie wiem, gdzie tu jest początek, gdzie koniec. Nie mam pojęcia. Jak to kurde rozsupłać.
Bo wiecie co? Ja się trochę pobawię, a Wam później pokażę. No moi drodzy, tak się przedstawiają te roślinki. Tillandsi, inaczej oplątwy. I one tak wyglądają. Te mi się podobają. Zobaczcie. Będą fajnie to wyglądały. Jak już zrobię, pomontuję to, to pokażę Wam, jak będę to robił, montował. Słuchajcie, moi drodzy, coś Wam powiem, opowiem trochę o tych roślinach. Tillandsi, inaczej zwane oplątwami. Są to inaczej epifity. One żyją wśród konarów drzew, bez korzeni, nie są pasożytami, coś takiego jak w Polsce jemioła. Żyją bez korzeni, jak widzicie, odżywiają się wilgocią. Bardzo łatwe są w uprawie. Potrafią naprawdę długo, długo wytrzymać bez wody, aczkolwiek lubią też zraszanie wilgoci. Tutaj widzę nawet chyba pąk kwiatowy się zawiązywał. W każdym bądź razie opowiadałem kiedyś, że mam mech sobie, zobaczcie, o, widzicie, jak mam mech rośnie. I sobie porobię właśnie takie, żeby można było poprzyczepiać. Nie samym drutem, tylko sobie wezmę tak o mech, włożę o i drucikiem, wyrobówką tak zwaną, delikatnie sobie zrobię takie i żeby sobie można było później zamontować. Tak sobie właśnie, moi drodzy, porobię. No i je wtedy zamontuję na tym moim ala drzewie. Powiem tak, brakuje mi jeszcze takich kolorowych tych roślin. Ale jeszcze wszystko przede mną. Piękne są te rośliny. One, słuchajcie, ten wygląda taki suchy jakby był, nie? Bardzo lubią zraszanie wodą. Można co je wziąć? Można wziąć je, zamoczyć w wodzie, że niech sobie poleżą i wyjąć i później <clears throat> jakiś czas mogą być bez wody. Przeważnie teraz w domach jest taka moda i ludzie trzymają je tam w jakichś tam takich naczyniach, gdzieś na biurku, coś takiego, o widzicie, sobie zrobić, o, nie? Wśród tych, a może sobie jedną też tak zrobię, zamontuję, o, niech sobie tak będzie jakąś kompozycję. No coś muszę wymyśleć. Te na pewno trafią na wiszące drzewo.
Coś więcej na temat tych oplątw też Wam opowiem już wkrótce. Zrobię też taki właśnie film poświęcony właśnie jeszcze oplątwom. I właśnie coś więcej Wam opowiem o tych roślinach. Jak już je sobie wezmę, wszystko tam pomontuję, zainstaluję sobie na tym drzewie, to Wam pokażę. Nie chcę tak za długo Was przytrzymywać, bo by mi się znudziło siedzieć i słuchać. I tak pewno byście nie oglądali, tylko przewinęli dalej. No to za chwilę się zobaczymy, jak już coś zamontuję na tym moim drzewie. No już sobie zamontowałem, już Wam pokazuję, moi drodzy. Z bliska muszę sobie tu schody zrobić. Już mamy jedną. Niech się trochę wyostrzy. Za jakiś czas, jak trochę urosną, będą fajnie wyglądały. No tą to już miałem. Może na razie to jakoś super, słuchajcie, nie wygląda. Ale na bieżąco co jakiś czas wam będę pokazywał, jak mi rosną. Najbardziej mi się te podobają. Tak zawsze mi się marzyło, żeby tak sobie tu wisiały. Będzie kapitalnie to wyglądało. Już moment, zejdę z tej drabiny, bo to jest trochę niebezpiecznie. Z czasem mówię, no to na razie maluśkie, ale z czasem jak urosną, to będą chyba fajnie wyglądały. Dobra, to wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Do zobaczyska do następnego razu.